W minioną sobotę w Biskupcu odbyło się kawaleryjskie zakończenie lata, będące częścią czwartego rajdu konnego ku czci pułkownika Zygmunta Szendzielarza, pseudonim Łupaszka. Kolumna kawalerzystów, która w sobotni poranek ruszyła w trasę wokół jeziora Dadaj, po godzinie 12 wjechała do Biskupca. Przejazd ulicami miasta zakończył się na Placu Wolności, gdzie kwiaty pod pomnikiem 1945 powrót Warmii i Mazur do macierzy oraz poległym w walce o polskość tych ziem złożyli burmistrz Kamil Kozłowski, weteran Armii Krajowej kapitan Stanisław Poźniak, prezes Fundacji Stadniny Koni Kierzbuń Lucyna Ciesielska oraz poseł na Sejm Jerzy Gosiewski. Po złożeniu kwiatów kawalerzyści i zaprzęgi ruszyły do Parku Miejskiego, gdzie już chwilę później zebrani goście mogli podziwiać niesamowity pokaz umiejętności kawaleryjskich.
Wspaniali goście, kawalerzyści. Myślę, że taka atrakcja dla naszych mieszkańców troszeczkę innego rodzaju.
I jest to ich pasja, tak? Dzielą się tutaj z nami tą pasją. Pokazali nam władanie lancą, władanie szablą z konia, skoki przez przeszkody, skoki przez człowieka, skoki przez płonącą przeszkodę, skoki dwóch ułanów przez przeszkodę wspólnie w jednym kierunku, w dwóch kierunkach. Także było tego sporo i myślę, że emocje sięgały zenitu.
Wzruszony jestem tym, że chwała Bogu, że tym ludziom, że oni to wszystko kontynuują i ślad nie zaginie. I ta kawaleria, i to wszystko mnie w młodości, jak dzieciakiem byłem, to przyjeżdżali do nas, tak jak na Wileńszczyźnie mieszkałem, to też ulani przyjeżdżali, u nas zawsze nocowali w stodole, przy drodze mieszkaliśmy, to radiostacja, łączność była, no to dla mnie to jest taka przedwojenna, jakby to czuję się przedwojennym <laughs> Polakiem takim tutaj między swoimi.
Pokaz, tak jak cały piknik i czwarty już rajd, poza aspektem rozrywkowym, miał również aspekt edukacyjny i był okazją do porozmawiania o ogromnych tradycjach polskiej kawalerii oraz przypomnieniu sylwetki pułkownika Zygmunta Szendzielarza, pseudonim Łupaszka.
Łupaszka był nieuchwytny wraz ze swoimi żołnierzami właśnie dlatego, że on codziennie, prawie codziennie przemieszczał się i to długie kilometry ze swoimi wojskami pod osłoną nocy. My robimy to pod osłoną dnia, ale właśnie na pamiątkę tego, że on pokonywał te długie kilometry, nasz rajd to jest właśnie 50 kilometrów. Natomiast pomysł na stworzenie takiej imprezy, którą jest rajd konny pułkownika Łupaszki, wziął się z chęci kultywowania pamięci pułkownika Łupaszki.
Uważam, że tym młodszym pokoleniom należy przypominać historię naszych bohaterów, to jak walczyli za Polskę, o tych czasach właśnie bardzo ciężkich, tak? To właśnie tym pokoleniom tych najstarszych właśnie bohaterów To im dziękujemy przede wszystkim za to, że jesteśmy w takim kraju, żyjemy, w wolnym kraju przede wszystkim, w pięknym kraju. No i myślę, że warto przypominać właśnie dzieciakom, młodzieży o tych wydarzeniach.
Łupaszka wciąż jeszcze w jakichś tam kręgach postrzegany jest jako postać kontrowersyjna, przypisywane są mu zdarzenia, które niekoniecznie miały miejsce albo które miały miejsce, ale trzeba je ocenić po prostu, że były to wydarzenia w czasie wojny. I w związku z tym, żeby odkłamywać tę historię, żeby ją prostować, żeby przywrócić dobre imię Łupaszki, właśnie po to jest ten rajd.
Poza pokazem przygotowanym przez kawalerzystów, goście sobotniego pikniku mogli również postrzelać na strzelnicy, przejechać się kładami i zapoznać się ze sprzętem wojskowym. W niedzielę czwarty rajd konny odbywał się już w stadninie koni w Kierzbuniu, gdzie po polowej mszy odbywały się efektowne zawody kawaleryjskie, inscenizacja potyczki partyzanckiej i szarży ułańskiej oraz wiele innych pokazów. Odbyła się również specjalna prelekcja, podczas której historyk Leszek Żebrowski opowiedział o życiu patrona rajdu, pułkownika Łupaszki. Przez cały dzień można było oglądać broń z czasów II wojny światowej i czasów powojennych.